Ale najważniejsze jest to, że Olivier Langner teraz wyciągnął stuprocentową sytuację. To jest teraz ten moment, który przebudzi troszeczkę A K F. Nowak znajduje wolną szczelinę, Langner! Ależ to obronił. Podchodzi Karol Pęczkowicz. Pęczkowicz! Broni Langner. Dobrze, Nowak. W daleki wyrzut broni Langner. Nowak, Nowak, dobrze, Nowak broni Langner. Grzegorz Wlezień z pierwszej piłki bez zamarkowania strzału uderza, broni Langner. Znowu pięknie Olivier Langner. Obrona bramkarza, który łapie ostatecznie piłkę. A W F-u znowu Gądek za e, pola karnego. Jeszcze tutaj okazja Wróbla, słupek. Tutaj A K F ma problemy ze skutecznością i to jest ich główna bolączka. Langner broni. Nowak broni Langner, ale czy zdoła wyciągnąć? Zdołał wyciągnąć! Co za niesamowita interwencja tego bramkarza! Naprawdę to jest jedna z wiodących postaci A W F-u. Nowak za zasłony jednak świetnie po raz kolejny interweniuje Langner. I uwaga, Langner kontra Gądek. Langner broni. Jego trzecia obroniona jedenastka w tym spotkaniu. I uwaga, Wlezień broni Langner.
Nowak chwyta tą piłkę, dobrze do Pęczkowicza, ten do Nowaka. Nowak broni Langner, ależ teraz znakomicie wyciągnął tą nogę do obrony.
Oliwier, powiedz mi tak szczerze, co ty zjadłeś przed tym meczem, że tak broniłeś w tym spotkaniu?
E, zwykłego Snickersa. Byłem bardzo głodny i stwierdziłem, że da mi to siły i zjadłem Snickersa.
Czyli chcesz mi powiedzieć, że Snickers był tym, klucz, był tym kluczowym elementem przed spotkaniem, żeby tak bronić, tak?
Tak jest, dokładnie, zgadza się.